Montaż pojedynczych włączników mechanicznych B-line zaczynamy od wyłączenia bezpieczników. Bezpieczeństwo jest tutaj najważniejsze, więc nie ma co ryzykować. W następnym kroku przykręcamy metalową ramkę do puszki. Do tego przydadzą się śruby, a także otwory po bokach lub na górze i dole. Jeśli jednak nie macie otworów w puszce, to też nic nie szkodzi, ponieważ w metalowej ramce umieszczone są jeszcze otwory na rogach, przez które możemy przykręcić śruby, wkręcając je w otwory wywiercone w ścianie. Przed wywierceniem jednak warto sprawdzić, jak idą przewody, żeby ich po prostu nie przewiercić. Ważne jest też samo ułożenie ramki. Napis na niej powinien być skierowany do ściany, dodatkowo miejsce na otwór w ramce powinno być na dole. Po przykręceniu możemy przejść do podłączenia modułu. Do otworu oznaczonego jako LB1 podłączamy źródło światła, czyli naszą żarówkę, lampę czy cokolwiek innego, czym będziemy chcieli sterować. Po przykręceniu przewodów możemy całość włożyć w metalową ramkę i docisnąć na rogach, aż cztery zaczepy wepną się i usłyszymy takie charakterystyczne kliknięcie. Po tym możemy założyć jeszcze szklaną, metalową lub wykonaną z tworzywa sztucznego ramkę, pamiętając o tym, żeby wycięcie było od dołu. Zakładanie ramki zaczynamy jednak od góry, zakładając całość właśnie na odstające elementy metalowej ramki, a następnie dociskamy do dołu. Teraz możemy już włączyć bezpieczniki i cieszyć się działającym włącznikiem. Warto jednak pamiętać, że mechaniczne włączniki B-line to tylko jedne z wielu różnych produktów dostępnych w naszej ofercie i wszystkie znajdziecie na naszej stronie internetowej beeline.pl. Tam też dostępny jest konfigurator pozwalający dobrać idealne produkty do Waszych wnętrz. Link do niego również znajdziecie w opisie.